Dzień dobry Państwu. Pomimo utrzymującego się od dziewięciu miesięcy trendu bocznego na rynku złota, zarządzający funduszami złota w Investors są optymistycznie nastawieni co do perspektyw tego rynku w porównaniu z tradycyjnymi klasami aktywów, takimi jak akcje czy obligacje. Przez ostatnie dziesięć lat ceny złota rosły średniorocznie po około siedemnaście procent i w każdym z tych lat, pomimo miesięcznej zmienności, zanotowaliśmy wzrost ceny złota. Uważamy także, iż przesłanki fundamentalne pozostają niezmiennie pozytywne. Świadczy, świadczy za tym między innymi przedłużający się kryzys w strefie euro, ale także fakt, że we wszystkich gospodarkach rozwiniętych utrzymywane są ujemne stopy procentowe. Także fakt, iż w ostatnich latach dokonano znacznego dodruku pieniądza, przełoży się naszym zdaniem na wzrost inflacji w kolejnych latach. W ciągu ostatnich kilku tygodni ceny złota poruszały się za kursami, za zmianami cen walut. Przykładowo w maju cena złota wyrażona w dolarach amerykańskich zmieniła się o sześć procent, spadła o sześć procent, podczas gdy w euro nie zmieniła się. Było to związane z nadzwyczajną siłą amerykańskiego dolara, co było z kolei spowodowane przedłużającym się kryzysem w strefie euro i niezbyt udanymi wyborami parlamentarnymi w Grecji, które nie wyłoniły większości parlamentarnej i rządowej zdolnej do poradzenia sobie z, z kryzysem w tym kraju. W ciągu ostatnich kilku tygodni odnotowaliśmy także symptomy, które mogłyby świadczyć o tym, iż korekta na rynku złota ma się ku końcowi. Między innymi bardzo silnie wzrosły ceny spółek wydobywających złoto. Od, od dna korekty w połowie maja ceny największych kopalń, spółek skupiających największe kopalnie na świecie, wzrosły nawet o dwadzieścia procent. Także symptomatyczna była reakcja rynku złota w porównaniu z reakcją na rynku akcji na raport o zatrudnieniu, który został opublikowany pierwszego czerwca. Ceny akcji spadły o ponad dwa procent tego dnia, podczas gdy cena złota zareagowała w przeciwnym kierunku i złoto wzrosło o niemal cztery procent. Było to spowodowane obawami o siłę gospodarki amerykańskiej i o to, czy amerykański bank centralny nie zdecyduje się na kolejną rundę dodruku pieniądza. Naszym zdaniem tendencje wzrostowe będą kontynuowane w najbliższych tygodniach i podtrzymujemy prognozę tysiąca dziewięciuset do dwóch tysięcy dolarów w drugiej połowie dwa tysiące dwunastego roku. Dziękuję Państwu.